Urocze spotkanie z dzieckiem nad jeziorem z kaczkami. Ja, dziewiętnaście M, i mój chłopak, dwadzieścia M, korzystaliśmy ze słońca nad jeziorem pełnym kaczek, łabędzi, gęsi i tepe. Postanowiliśmy popływać na jeziorze, ale ja zdecydowałem się popływać, więc wyszedłem i owinąłem się ręcznikiem. Wtedy pojawił się niesamowity dzieciak, N D. Miał około osiem lat i właśnie zobaczył, jak wychodzę z jeziora. Spotkanie przebiegło następująco. N D, można pływać w jeziorze? Ja, tak, woda jest przyjemna. N D, to jest przeciwko zasadom? Ja, nie, nikt nie przyjdzie cię za to upominać. Twarz tego dziecka rozjaśniła się, gdy zdał sobie sprawę, że żaden strażnik parku nie będzie na niego zły, jeśli popływa. Więc pobiegł, zdjął koszulkę i buty i wpadł do jeziora z pełną prędkością. Mój chłopak i ja zakładaliśmy, że zapytał swoich rodziców, czy może pójść popływać, ale tak czy inaczej bawił się życia, prowadząc rozmowę ze mną i chłopakiem. Wchodzi mama. Mama, śmiejąc się i jednocześnie będąc zła, Boże, N D, co ty robisz w jeziorze N D, ci ludzie powiedzieli, że to ok. Mama, oni nie są twoimi rodzicami N D. Wyjdź teraz! Tymczasem N D zupełnie się tym nie przejmował, świetnie się bawił i cieszył się pływaniem. My tylko próbowaliśmy ukryć się przed mamą, bo czuliśmy się trochę odpowiedzialni za to, że jej syn rzucił się do jeziora, ale przynajmniej pilnowaliśmy go. N D wyszedł, zdjął skarpetki, z jakiegoś powodu wchodził do jeziora w skarpetkach i znowu wpadł do wody. Tymczasem jego rodzice umierali ze śmiechu na widok chaotycznej energii bijącej od tego chłopca. Ostatecznie wyszedł z jeziora z rodzicami i machał do nas z ich samochodu.